I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Szukam, szukam, szukam jakiegoś. O, tu jest ten. To jest ten. Yy, poczekajcie. Yo.
Yo, sprawdź to.
Zrzutka.
dwa tysiące dwadzieścia.
Dzięki Kaban za donata.
<laughs> Jeszcze raz.
Zrzutka kropka p l. Ziomek, ty się tutaj z tego nie śmiej. Wszyscy dobrze, pieniążki wpłacamy i się dobrze tutaj mamy. Także na służbę zdrowia damy trochę kieszonkowej podkradniemy od taty i mamy.
Nice.
Ile mamy w celu? Mazgaj dwa cztery zero trzy się pyta. Ja mówię, będzie przypał. Kiedy zapomnę czegoś zarapować i nie będę wiedział, jak zrymować. I ty, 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 ty. Dzięki Niki kropka p l, zrzutka, ty się śmiej. Jezus Maria.